Dzień dobry kochani, witam się z Wami w kolejnym vlogmasie. Chciałam tego vloga zacząć już wcześniej, od samego rana, ale ja dzisiaj wstałam tak nieprzytomna i miałam włosy do umycia i wyglądałam tak źle, że dopiero teraz, jak już się ogarnęłam, umyłam włosy, to jestem w stanie się Wam pokazać. Jest w sumie już godzina dziesiąta i odprowadziliśmy rano z mężem do misia do przedszkola, wróciliśmy, zjedliśmy śniadanie i ja wstawiłam właśnie drugie pranie, jedno się już suszy, umyłam włosy i idę zaraz na dół zaplanować posiłki na kolejny tydzień. A że Marcin ma dzisiaj dzień wolny, to go pogoniłam i klei płytki w korytarzu. Będę mu musiała z tymi najbardziej skomplikowanymi miejscami na pewno pomóc, no bo zawsze we dwie osoby jest łatwiej, ale, ale ruszamy z remontem. W sumie ruszyliśmy już jakieś dwa tygodnie temu, jak malowałam ściany, ale od tego czasu nie miałam żadnego dnia wolnego, ani Marcin, żeby tak serio poświęcić czas na to, żeby ogarnąć jeszcze płytki na ścianie i musimy jeszcze zrobić podłogę, ale podłogi to chyba dzisiaj nie zdążymy. A ciekawostka jest taka, że ta podłoga czeka na położenie już od sierpnia? No, może tak być. Ale tak sobie pomyślałam, że może przy okazji, jak już umyłam włosy, to trochę Wam opowiem o moich planach na nie, bo jest bardzo dużo niedopowiedzeń i jedni z utęsknieniem czekają na jakieś filmiki jeszcze z wydobywaniem skrętu, a jedni prześmiewczo komentują, że o, już nie będzie loczków. Także uwaga, moje plany. Jak zaczynałam wydobywać skręt w wakacje, to tak pracowałam, że szłam na dwanaście godzin do pracy, potem miałam dzień wolny, potem szłam znowu na dwanaście godzin, potem znowu miałam dwa dni wolne, więc opłacało mi się umyć rano włosy i dwa dni pochodzić w tych loczkach i na trzeci dzień je związać i umyć znowu kolejnego dnia. No bo wtedy wiecie, zrobiłam sobie rano loczki, dwa dni z nich skorzystałam, czułam się w nich ładnie, no a potem już je mogłam rozwalić gumką i jakby wyrąbane, bo następnego dnia i takie myłam. Ale trochę się pozmieniało, pracuję na krótsze zmiany, za to częściej, więc myję też głowę wieczorami. I nie wiem, ile z Was ma kręcone włosy i jak mocno macie kręcone włosy, bo ja wiem, że są osoby, które po prostu umyją głowę i w czasie suszenia te włosy im się skręcą i są po prostu kręcone. Ja mam taki skręt, że jak go odgniotę kremem i odgniotę żelem e, i rzeczywiście wysuszę dyfuzorem, to te loczki się trzymają, ale jednak ten skręt nie jest na tyle silny, żebym na przykład mogła umyć włosy wieczorem i żeby rano one nadal były bardzo ładne. Po prostu przez noc mi się to wszystko rozprostowuje albo się plącze i potem mam problemy, że na przykład mam kołtuny gdzieś tutaj, muszę to wiecie stać, rozczesywać i tym bardziej jeżeli umyję włosy wieczorem i następnego dnia y, muszę je związać w koka albo w warkocz, no to jakby szkoda tej mojej roboty. I ja też w loczkach swoich naturalnych czułam się dobrze, ale jednak mam takie poczucie, że najbardziej ja sobą jestem w długich włosach tego typu jak dzisiaj.
Tak jak dzisiaj, ale długie, to jest totalnie mój vibe i no, czuję się w nich po prostu najlepiej, więc ja nie wykluczam tego, że jeszcze z ciekawości wydobędę ten skręt, bo jednak teraz są pocieniowane, więc miało szansę, by to ładniej wyglądać. Albo nie wykluczam tego, że za rok, kiedy te włosy będą po prostu dłuższe i e, no wiecie, mniej się będą podczas snu odgniatać, że ja jeszcze może wrócę do wydobywania skrętu. Tego nie wiem. Jakby kobieta zmienną jest i skoro mam tą możliwość, że moje włosy się kręcą, to czemu z tego czasem nie skorzystać? Ale też niektórzy pytają, że skoro wygładzam te włosy, to dlaczego nie zrobię sobie keratynowego prostowania albo nanoplastii? No nie zrobię dlatego, że nie chcę sobie zamykać żadnej drogi. W momencie, kiedy zrobicie keratynowe prostowanie, to już nie wydobędziecie skrętu, nie ma takiej opcji i niektórzy powiedzą, że przecież keratyna się wypłukuje. Słuchajcie, ja robiłam keratynowe prostowanie w swoim życiu i ja wiem, jak moje włosy łapią keratynę. Ja wiem, że jeżeli zrobię keratynowe prostowanie, to te włosy będą proste, aż po prostu do odrośnięcia. I już kiedyś schodziłam z momentu, kiedy miałam wyprostowane włosy i stwierdziłam, że jednak będę wydobywać skręt. I potem, wiecie, cieniowałam, warstwowałam, wycinałam tą keratynę, żeby mieć te loczki i to nie, to, to jest męczące. Już przeżyłam ostatnie półtora roku schodzenia ze spalonych włosów. Nie chcę potem przeżywać tego samego ze schodzeniem z keratynowych włosów, tym bardziej, że no widzicie, jaką mam strukturę włosa i w momencie, kiedy na przykład przez pół roku odrastają mi te włosy, a potem są idealnie proste, może nie wygląda to tak źle jak u osób, które mają takie mega kręcone włosy, ale nadal wygląda to tak dziwnie. Kolejny argument przeciwko to to, że jednak jak mam trochę wyższą tą porowatość włosów, no to ja dłużej mogę ich nie myć, bo dłużej wyglądają na świeże. A w momencie, kiedy one są wygładzone, śliskie, no to ten łój się już w te włosy nie wchłania i te włosy są tłuste zaraz następnego dnia, bo ja jednak mam tłustą skórę głowy. Generalnie przetłuszcza mi się twarz, przetłuszcza mi się skóra głowy e, i no nie, ja nie, nie miałabym psychicznie sił na to, żeby jeszcze codziennie myć głowę i ja wiem, że są ludzie, którzy tak funkcjonują, ale ja jednak lubię mieć ten komfort, że co drugi, a nawet trzeci dzień mogę te włosy umyć. No i też w momencie, kiedy mam swoje włosy, no to odbicie ich od nasady to nie jest żaden problem. Ja słuchajcie, o, zrobię tak i ta objętość tutaj przy głowie jest. A po keratynie tego nie ma, te włosy są po prostu ciężkie, ulizane i jeżeli ktoś lubi taki efekt, to jak najbardziej niech tak nosi. Ja lubię jednak mieć tutaj objętość. Ja, wiecie, całe życie miałam pierdolnik na głowie e, i to, że teraz te włosy nauczyłam się wygładzać, e, to i tak jest luksus. Chociaż jak patrzę na stare filmy i zdjęcia, kiedy miałam, no, takie za biust swoje długie, pofarbowane na ciemno włosy, to one były ładne, słuchajcie, i No, trochę żałuję, że je wtedy ruszałam, no ale jest nauczka i lekcja, jak szukać i weryfikować fryzjera. Więc moje aktualne plany na włosy to jest je po prostu zapuszczać. Po prostu, po prostu zapuszczać. Ja chcę wrócić do długości włosów, kiedy te włosy zakrywały biust, kiedy z tyłu sięgały talii. Chcę wrócić do tego, że mogłam je umyć, wygładzić i po prostu dobrze wyglądały. Ja lubię siebie w momencie, kiedy tutaj przy twarzy mam długie te pasma, no bo wtedy no inaczej te rysy twarzy wyglądają niż jak na przykład miałam taką grzywkę. No, <laughs> nie, ja się totalnie nie czułam w krótkiej grzywce. Nawet to, co mam teraz, to jest takie minimum, no bo już ta twarz wygląda smuklej, coś się tutaj dzieje. Także moje plany to jest zapuszczać. No i co do koloru. Ja no jeszcze parę miesięcy temu bardzo chciałam ruszać ten rudy kolor na włosach. Teraz zobaczcie, że ta henna się na tyle spłukała, że to właściwie wygląda jak takie ombre. Więc mi już totalnie nie przeszkadza to, że te włosy są ru-, rudawe. Ja wiem, że w różnym świetle to wygląda różnie i jak ja czasami wstawiam włosingi, e, na TikToka czy na Instagrama, to te włosy w mocnym świetle się wydają mocno rude, ale słuchajcie, mój naturalny kolor, widzicie jak wygląda, a on w mocnym słońcu jest pomarańczowo-rudy. Więc ja mam ciepłe tony w swoim kolorze włosów, one są takie złoto-rudawe, dlatego mi już to nie przeszkadza i na ten moment ja chcę zapuścić swoje naturalne włosy. Chcę mieć swoje długie, naturalne włosy, ale nie wykluczam tego, że kiedyś coś z nimi zrobię. Na pewno już żadnego total blondu, ale może kiedyś pójdę w jakieś jaśniejsze refleksy albo w drugą stronę, może je przyciemnię, bo powiem wam, że kusi mnie kupić jakiś toner, który się tak w stu procentach wypłukuje, żeby je przyciemnić, bo nie wiem, ja mam takie fazy w swoim życiu, że ja tęsknię za ciemnymi włosami, ale na razie się powstrzymuję. Y, Niech logiczne myślenie zwycięża. Na razie zapuszczam swój naturalny kolor. Jak już będę miała swoje długie, naturalne włosy, to wtedy ewentualnie będę myśleć. No i z cieniowania ostatecznie też chcę zejść, bo jednak najłatwiej mi o te włosy dbać i najłatwiej je układać, kiedy one są po prostu ucięte na równo. Jak będą długie, to będę je pewnie bardziej ciąć w takie U, bo wtedy ta linia włosów, mam wrażenie, ładniej wygląda niż takie długie, ucięte na prosto. No na ten moment yy, w sumie i tak układają się w U, bo mam wycieniowane przody, ale no chciałabym mieć te włosy wszystkie równe i tylko właśnie zaokrągloną tą linię włosów, no ale to są, wiecie, plany na za dwa, trzy lata. Na ten moment, no najkrótsza warstwa widzicie jaka jest i na razie dążę do tego, żeby ta warstwa włosów była po prostu równa z tym dołem. Także jeżeli zapuszczacie włosy, to możecie zawsze robiąc, e, włosing i wcierając wcierki na przyspieszenie porostu pamiętać, że jak Wam się nie chce, to mi nawet jak się nie chce, to ja to robię i może Was to też zmotywuje. Koniec gadania, idę pomóc mężowi, bo już mnie wołał.
Wróciłam właśnie do domu, idę teraz złożyć jedno pranie z suszarki i wstawić drugie i coś sobie zjem. Marcin już pojechał do pracy, a potem może siądę <laughs> na chwilę do notatek, jak zdążę, bo jak Marcin wróci, to posiedzimy chwilę, pojedziemy po Domiśka i pojedziemy po pyłek pszczeli, a potem wieczorem chciałabym, żeby dokończył kładzenie płytek, bo już te najgorsze rzeczy, gdzie trzeba było powycinać, ominąć kontakty i tak dalej, to już zrobił. Zostało mu już tylko, wiecie, przyczepienie ich tak no w miejscach, gdzie nie trzeba ich wycinać poza przecięciem na pół. Także mam nadzieję, że to dzisiaj skończy. I przy jakiejś kolejnej okazji, może jakimś moim dniu wolnym albo po południu, że położymy podłogę i już korytarzyk będzie skończony i zostanie nam tylko duży korytarz. W ogóle to nasz synek, mimo że ma dopiero trzy i pół roku, to ma taką fazę na Lego City, że wy sobie tego nie wyobrażacie. I to w ogóle dostał na urodziny od mojej koleżanki zestaw Lego City i tam było jedno takie malutkie autko i jedno takie większe autko. No i oczywiście on nie składa tego według instrukcji. To malutkie autko po prostu pamięta, gdzie jaką część trzeba włożyć, a to duże jest za skomplikowane, więc już dawno nie wyglądało tak, jak powinno wyglądać. Ale non-stop chodzi i non-stop je składa i jeździ z tym autkiem, i śpi z tym autkiem, i ciągle tylko Lego City, i Lego City, i Lego City, i on ciągle Lego City, a jak się go zapyta, co chce na święta, to jest odpowiedź albo auto, albo auto Lego City. No i stałam już przy kasie w Lidlu i już zapłaciłam za zakupy, chciałam wyjeżdżać i patrzę i stoi taka, wiecie, no półeczka z klockami Lego i w tym również Lego City. I do wyboru był taki jakby helikopter albo takie, tu są chyba dwa takie malutkie autka i to było za trzy dychy. Więc ja mówię, dobra, zaszalejmy, weźmy. Więc jak Domiś wróci dzisiaj z przedszkola, to ja to tutaj położę na stole. I jestem ciekawa, jak szybko się zorientuje, że ma nową zabaweczkę do rozpakowania. Jedziemy zaraz po Domiśka i, i powiedziałam, że chcę jechać do Denaru, żeby pokupować różne rzeczy typu skroszyty, zakreślacze, takie cuda, bo kocham, kocham i po prostu to jest najlepszy etap uczenia się, to jest kupowanie papierniczych rzeczy. W ogóle zawsze co roku na święta za każde pięćdziesiąt złotych są czekolady w Denarze. Także dzisiaj załapaliśmy się na trzy, muszę je schować i zostaną do jakichś wypieków. Marcin się wziął za robienie płytek i tak nie skończymy ich dzisiaj, ale chyba w ramach zajęcia dziecku czasu pojedziemy do Brico po klej. Jedziemy do Brico?
Tak!
Jednak nie pojechaliśmy do Brico, bo Domiś się ładnie zajął kolorowaniem, więc jakby no. Marcin sobie kupi klej kiedy indziej, ale spinam zaraz włosy i będę obcinać psa, bo łatka już jest zarośnięta i brudna, więc po pierwsze ją obetnę, a po drugie ją wykąpię i już będzie czysta, ładna, świeża. Cieszę się, że udało mi się obciąć i wykąpać łatkę, bo <laughs> miałam to już zrobić no, w ciągu ostatnich dwóch tygodni, ale nie było kiedy. Więc obcięta, wykąpana znowu wystarczy na jakiś czas, a ja właściwie dzisiaj to e, ogarnę tutaj kuchnię, pomyję naczynia zwłaszcza, bo jest jeszcze bałagan po obiedzie i naszykuję sobie jedzenie na jutro i właściwie będę szykować się do spania, także myślę, że dzisiejszego vloga już po prostu skończę. Dziękuję Wam bardzo za wspólnie spędzony kolejny dzień i do zobaczenia w kolejnych filmach.